Zabytki architektury i budownictwa w gminie Brodnica. Kościół pod wezwaniem świętego Mikołaja w Cielętach zbudowano w pierwszej połowie XIV wieku. Górna kondygnacja wieży pochodzi z XV wieku. Jest to kościół gotycki wzniesiony na kamiennych fundamentach, ścianach z głazów granitowych ze szczytem i górnymi kondygnacjami wieży z cegły. Wyposażenie kościoła jest barokowo-rokokowe. Bryła kościoła ma surowy charakter, posiada gotyckie okna zamknięte ostrymi łukami. Obiekt był odnawiany w latach 1527, 1683, 1793 przez właściciela Cieląt Michała Łukowskiego oraz w 1921 roku. Z XVIII wieku pochodzi zwieńczenie wieży, wprowadzenie chóru muzycznego i otynkowanie kościoła. W 2003 roku w czasie posługi duszpasterskiej księdza Wojciecha Szarmacha przeprowadzono generalny remont dachu i wieży kościoła. Przykościelny cmentarz katolicki został założony na gruncie cmentarza średniowiecznego w pierwszej połowie XIX wieku. Obejmuje teren wokół kościoła z aleją główną prowadzącą z południa na północ w kierunku kościoła usytuowanego w centrum. Na terenie cmentarza znajduje się kapliczka Matki Boskiej Bolesnej z 1901 roku oraz zabytkowy kamienny krzyż, na którym umieszczono metalową figurę ukrzyżowanego Chrystusa. Zabytkowe jest też ceglane ogrodzenie, które zachowało się w północno-zachodniej części terenu kościelnego. Kościół pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego w Gorczenicy został wybudowany w chwili erygowania parafii w 1317 roku. Uległ uszkodzeniu w czasie Wielkiej Wojny z Zakonem. Do 1824 roku znajdował się w granicach diecezji płockiej jako filialny dla kościoła w Osieku i Szczuce. Jest to kościół gotycki murowany z kamienia polnego i cegły. Założony został na planie wydłużonego prostokąta z czterokondygnacyjną wieżą od zachodu i zakrystią od północy. Także wyposażenie kościoła zasługuje na uwagę. Barokowy ołtarz główny pochodzi z około 1700 roku, rokokowy ołtarz boczny lewy z obrazem Matki Boskiej Chełmińskiej i późnorenesansowy ołtarz boczny prawy z połowy XVII wieku z obrazem Chrystusa na Górze Oliwnej, renesansowa ambona z pierwszej połowy XVII wieku z malowanymi postaciami ewangelistów, rokokowa rzeźba Chrystusa Zmartwychwstałego z drugiej połowy XVIII wieku oraz ludowy krucyfiks z XIX wieku. Kościół pod wezwaniem świętego Bartłomieja w Mszanie wzniesiony został na początku XX wieku z czerwonej cegły w stylu neogotyckim na miejscu poprzedniego kościoła drewnianego z XVII wieku. Wokół kościoła jest niewielki cmentarz, na którym znajdują się groby księży pracujących w tej parafii, ich rodziców, fundatorów i dobrodziejów kościoła.
Na terenie przykościelnym znajdują się interesujące figury. Pieta poświęcona ofiarom I wojny światowej, grota Matki Bożej z Lourdes, serce Pana Jezusa, ołtarz polowy z figurą i płytą pamiątkową poświęconą Ojcu Świętemu Janowi Pawłowi II, dar od parafian oraz krzyż misyjny. Parafia w Szczuce została założona przez Krzyżaków w pierwszej połowie XIV wieku, kiedy to wzniesiono kościół. Wzmianka o nim po raz pierwszy pojawiła się w zestawieniu strat po wojnie polsko-krzyżackiej w 1414 roku. Przed 1618 rokiem kościół nosił wezwanie świętego Wita, Fabiana, Sebastiana i wszystkich świętych. Kościół został wybudowany w stylu gotyckim z kamienia polnego i cegły, a wieża i prezbiterium są otynkowane. Wyposażenie parafii pochodzi głównie z XVIII wieku. Rozbudowa kościoła miała miejsce w 1882 roku, kiedy dobudowano od strony wschodniej obecne neogotyckie prezbiterium oraz przylegającą do niego od strony południowej zakrystię. Wtedy też zapewne odnowiono i przekształcono górną partię wieży. W XIX wieku kościół opisywany był jako świątynia patronatu rządowego. Wówczas przy kościele istniało Bractwo Trzeźwości od 1859 roku. Sąsiednie parafie w Cielętach i Gorczenicy były filiami Szczuki. Chata podcieniowa zlokalizowana jest w niedalekiej odległości od kościoła w Szczuce. Zbudowana została około 1790 roku z drewna, w części otynkowana. Podcienia znajdują się od strony szosy. Zmieniono pierwotne pokrycie dachu na blaszane. Zachowana jest część oryginalnej stolarki okiennej. Dom otacza ogród i drzewa owocowe. Do rejestru zabytków województwa kujawsko-pomorskiego wpisana została w 1955 roku. Zespół dworsko-parkowy w Karbowie położony jest na niewielkim wzniesieniu. Jest to jedno z większych założeń dworskich z dobrze zachowaną zabudową folwarczną. Budynek dworu był parterowy, niegdyś z piętrową przybudówką oraz z dwuspadowym dachem. Obecnie niestety pozostaje w stanie ruiny. Zachowała się jedynie ściana szczytowa z dwoma okrągłymi i jednym prostokątnym oknem oraz wejściem. Najlepiej zachowanym budynkiem zespołu jest była gorzelnia parowa. Budynek gorzelni to połączone ze sobą dwa murowane z cegły obiekty, większy od strony wschodniej i mniejsza kotłownia z ceglanym kominem od strony zachodniej. Zabytkowy spichlerz znajduje się we wschodniej części zespołu dworskiego. Dawna murowana kuźnia, obecnie warsztat, usytuowana jest w środkowej części zespołu. Kuźnie tworzą trzy bryły, większa centralna i dwie mniejsze po bokach. Spichlerz ze stodołą znajduje się w południowo-wschodniej części podwórza. Składa się z połączonych ze sobą łącznikiem budynków spichrza i stodoły.
Obora znajduje się we wschodniej części podwórza. Jedno z jej naroży stanowi wieża z dekoracyjnymi okienkami i gzymsami. Murowana ceglana chlewnia znajduje się również przy bramie wjazdowej. W jednym z naroży znajduje się mały gołębnik. Park zlokalizowany jest we wschodniej części zespołu dworskiego. Pochodzi z połowy XIX wieku i zajmuje ponad 5 hektarów powierzchni. Znajdziemy tam 16 gatunków drzew, w tym 22 drzewa pomnikowe. Tulipanowiec amerykański jest najmłodszym pomnikiem przyrody w Karbowskim Parku, około 80-letnim. Pozostałe pomnikowe drzewa w tym parku mają po około 170 lat. Zespół dworski w Przydatkach zbudowano na przełomie XIX i XX wieku. Pałac wzniesiony został w stylu eklektycznym. Zabytek jest murowany z cegły, dwukondygnacyjny, przykryty wielopołaciowym dachem. Charakteryzuje go bogata bryła z narożną wieżą i balkonami. Folwark w 1830 roku należał do rodziny Sypniewskich ze Żmijowa. W połowie XIX wieku nabyli go Doniemirscy. Po nich w 1870 roku trafił w ręce Bolesława Łyskowskiego. W latach 90. XIX wieku majątek kupił Walerian Siudowski, który wzniósł nowy dwór i założył park. Po jego śmierci syn Konrad stworzył z Przydatków przodujące gospodarstwo hodowlane na Pomorzu. Po II wojnie światowej całość przejął Skarb Państwa. Obecnie zespół jest w rękach prywatnych. Spichlerz został wzniesiony w 1916 roku, o czym świadczy napis na elewacji frontowej budynku. Pałac w Przydatkach otoczony jest rozległym parkiem o powierzchni około 1 hektara i 4 arów. Od północy park odgranicza droga. Współcześnie park został odrestaurowany. Na obszarze tzw. Bindugi nad Drwęcą odkryto obozowisko, osadę i cmentarzysko z najstarszymi pochówkami na niżu europejskim. Na stanowisku tym przetrwały interesujące i unikalne znaleziska. Podczas trwających 10 lat badań archeologicznych odkryto tu pozostałości osadnictwa społeczności myśliwsko-zbieracko-rybackich. Ślady te dowodzą, że stanowisko zamieszkiwały zmieniające się grupy ludzi przez ponad 5,5 tysiąca lat w okresie od około 10 tysięcy do 3,5 tysiąca lat temu. Poza niespotykanie bogatym zestawem wytworów kultury materialnej odkryto tu najstarsze na niżu europejskim cmentarzysko ludzkie z niezwykle interesującymi śladami zabiegów religijno-kulturowych oraz pochówek ciałopalny dwóch dzików. Unikalnym znaleziskiem archeologicznym są również relikty obiektu mieszkalnego sprzed około 8 tysięcy lat. W Brodnickim Muzeum istnieje wystawa, na której są zrekonstruowane wybrane fragmenty życia codziennego pierwszych mieszkańców regionu brodnickiego. Na wystawie dokonano próby pełnowymiarowej rekonstrukcji jednego z najciekawszych odkryć w Mszanie, obiektu mieszkalnego datowanego na około 6000 lat przed naszą erą.
Grodzisko w Szczuce położone jest na północno-zachodnim brzegu Jeziora Szczuckiego na wypiętrzonym pagórku. Jego pierścieniowate wały mają wysokość 8-10 metrów i zajmują powierzchnię 80 na 60 metrów. W miejscu tym odkryto relikty zabudowy grodu zlokalizowane dookolnie wewnątrz obwałowań, które umacniane były drewnianą palisadą na szczycie. Znaleziono tam także rozproszone materiały ceramiczne z pierwszych wieków naszej ery. Prowadzone tutaj badania archeologiczne pozwoliły na stwierdzenie, że obiekt funkcjonował na przełomie XI i XII wieku. Na pagórkowatej wyspie na jeziorze Bachotek, zwanej Wyspą Skarbów, można odnaleźć pozostałości po średniowiecznym obiekcie będącym schronieniem dla mieszkańców podczas napadów nieprzyjaciół w burzliwym wieku XVII. Jest to wczesnośredniowieczne grodzisko o czytelnej ekspozycji terenowej. Widoczny jest zarówno wał, jak i fosa grodziska. Wyspa ma wygodne miejsca, do których można dopłynąć kajakiem i zwiedzić ją pieszo, a dodatkową atrakcją dla odwiedzających to miejsce są jej walory przyrodnicze, takie jak na przykład gniazda kormoranów.